Jestem Józef, syn Jakuba, a moja historia jest pełna nieoczekiwanych zwrotów. Zacznijmy od początku. Od najmłodszych lat byłem ukochanym synem mojego ojca. Mój ojciec, Jakub, zawsze obdarzał mnie szczególną uwagą. Pewnego dnia podarował mi piękną, kolorową szatę, która wzbudziła zazdrość u moich braci. Nie rozumieli, dlaczego to właśnie ja byłem jego faworytem. Ale to nie szata była powodem największego konfliktu. Byłem jeszcze młodym chłopcem, kiedy zacząłem mieć dziwne sny. W jednym z nich widziałem, jak ja i moi bracia wiążemy snopy zboża na polu. Nagle mój snop stanął prosto, a snopy moich braci skłoniły się przed nim. Opowiedziałem im ten sen, nie zdając sobie sprawy z tego, że to pogłębi ich niechęć. Innym razem śniło mi się, że słońce, księżyc i 11 gwiazd oddają mi pokłon. Opowiedziałem o tym ojcu i braciom. Ojciec upomniał mnie, ale zatrzymał ten sen w pamięci. Bracia jednak stali się jeszcze bardziej nieprzychylni. Pewnego dnia ojciec wysłał mnie, abym sprawdził, co robią moi bracia, którzy pilnowali stad daleko od domu. Gdy mnie zobaczyli, zanim zdążyłem się do nich zbliżyć, zaczęli szeptać między sobą. Już z daleka zauważyłem ich mroczne spojrzenia. Gdy do nich podszedłem, zaskoczyli mnie, chwycili i rzucili do suchej studni. Leżałem tam, przerażony i niepewny, co się ze mną stanie. W końcu usłyszałem, jak naradzają się, co ze mną zrobić. Jeden z nich, Ruben, chciał mnie uratować i zaproponował, żeby mnie nie krzywdzili, ale to Juda przekonał ich, by mnie sprzedali karawanie kupców, która akurat przechodziła w pobliżu. W ten sposób znalazłem się w drodze do Egiptu jako niewolnik. W Egipcie trafiłem do domu Potifara, oficera faraona. Mimo trudnego początku, dzięki łasce Boga, szybko zdobyłem jego zaufanie. Zarządzałem całym jego domem i majątkiem. Niestety, to też nie trwało długo. Żona Potifara zaczęła mnie nagabywać, ale ja, szanując swojego Pana i Boga, odrzucałem jej propozycję. Pewnego dnia, gdy byliśmy sami, chwyciła mnie za szatę, a ja uciekłem, zostawiając ją w jej rękach. Rozgniewana oskarżyła mnie niesłusznie przed swoim mężem. Potifar uwierzył w jej słowa i kazał mnie uwięzić. W więzieniu spędziłem wiele lat, ale nawet tam Bóg był ze mną. Naczelnik więzienia zauważył, że jestem człowiekiem godnym zaufania i powierzył mi pieczę nad innymi więźniami. W tym czasie spotkałem dwóch ludzi, którzy byli sługami faraona, podczaszego i piekarza. Obaj mieli dziwne sny i nie wiedzieli, co one oznaczają. Bóg dał mi zdolność ich interpretacji. Przepowiedziałem, że podczaszy zostanie przywrócony do swojego stanowiska, a piekarz zostanie stracony.
Wszystko stało się dokładnie tak, jak powiedziałem. Prosiłem podczaszego, żeby wspomniał o mnie faraonowi, gdy zostanie uwolniony, ale ten zapomniał o mnie. Minęły 2 długie lata, zanim faraon miał swoje sny, których nikt nie potrafił wyjaśnić. Wtedy podczaszy przypomniał sobie o mnie. Faraon kazał mnie sprowadzić z więzienia. Opowiedział mi swoje sny, widział 7 tłustych krów, które pożarły 7 chudych, a potem 7 dorodnych kłosów, które zostały pochłonięte przez 7 suchych. Bóg dał mi mądrość, bym wyjaśnił te sny. Nadchodziło 7 lat obfitości, po których nastąpi 7 lat głodu. Poradziłem faraonowi, aby przygotował kraj na nadchodzące lata niedostatku, zbierając nadmiar plonów podczas lat urodzaju. Faraon był tak zachwycony moją mądrością, że mianował mnie zarządcą całego Egiptu, drugą najważniejszą osobą po nim samym. Moim zadaniem było zgromadzenie zapasów na nadchodzący głód. Lata obfitości minęły szybko, a gdy nadszedł głód, Egipt był przygotowany. Ludzie z całego świata przychodzili do nas, by kupować zboże. Wśród nich byli również moi bracia. Przybyli do Egiptu nie rozpoznając mnie, bo minęło wiele lat, a ja byłem teraz ubrany w szaty dostojnika. Z początku postanowiłem ich wystawić na próbę, aby zobaczyć, czy się zmienili. Oszukałem ich, mówiąc, że są szpiegami. Zatrzymałem jednego z nich, Symeona, jako zakładnika i kazałem im przyprowadzić najmłodszego brata, Beniamina. Gdy to uczynili, przygotowałem ucztę, ale w ich workach ukryłem swój kielich. Gdy odchodzili, kazałem ich zatrzymać i oskarżyłem o kradzież. Juda, który kiedyś chciał mnie sprzedać, teraz ofiarował swoje życie za Beniamina. Widząc, jak bardzo się zmienili, nie mogłem dłużej ukrywać swojej tożsamości. Odsłoniłem się przed nimi, a oni byli przerażeni, myśląc, że ich ukarzę. Ale ja już dawno przebaczyłem im w sercu. Powiedziałem: nie martwcie się, to Bóg posłał mnie przed wami, aby ocalić nasze życie. To nie wy mnie tu posłaliście, ale Bóg. W końcu zaprosiłem całą swoją rodzinę do Egiptu, abyśmy mogli żyć razem i przetrwać czas głodu. Spotkałem się z ojcem, który myślał, że już dawno nie żyje. To było bardzo wzruszające spotkanie. Oto moja historia. To opowieść o cierpieniu, zdradzie, ale też o przebaczeniu, odkupieniu i Bożym planie, który choć czasem trudny do zrozumienia, zawsze prowadzi do dobra.